Dzień dobry, dzień dobry, kochani.
Halo kochani, tutaj my
Kasia Serca dla Jezusa.
i Eugeniusz Z Bielefeldu.
Tak, Bielefeld.
Jesteśmy dzisiaj na takim wspólnym spotkaniu z naszymi braćmi z Gütersloh. Mamy tutaj taki piękny dzień nad jeziorem Lippesee i jesteśmy zadowoleni, bo tutaj jest naprawdę wielka bomba.
Tak.
Duża zabawa dla dzieci, duża zabawa dla dorosłych, dużo do jedzenia, dużo do picia. Także wspaniały, piękny dzień. Namioty są rozłożone. Będzie tutaj większość do jutra spać. Jutro rano mamy znowu spotkanie. Można przyjechać zaraz z rana na śniadanie. O 11 będzie tutaj Gottesdienst w języku niemieckim. Będzie Gottesdienst. Także zapraszamy wszystkich, kochani, skorzystajcie z tego, bo to naprawdę ta społeczność z naszymi braćmi jest piękna.
Tak. Dzisiaj w ogóle obecnością również zaszczyciła nasza wspólnota Serca dla Jezusa, Centrum Chrześcijańskie w Bielefeld, z czego się niezmiernie cieszymy. Jest nas tutaj większe grono braci, Wspólnie razem z Hoffnung für Nationen.
Tak.
I chcieliśmy poinformować, że jutro o godzinie 16 w Bielefeld na Osningstraße 40 nie ma nabożeństwa.
Nie ma.
Natomiast spotykamy się o godzinie 11 tutaj, wspólnie razem na nabożeństwie z Hoffnung für Nationen.
Pod otwartym niebem.
Pod otwartym niebem. Adres?
Adres jest Lippesee, Sennelagerstraße 66, to jest parking w Paderborn, tutaj nad jeziorem. I my jesteśmy tutaj na Jugendzeltplatz, czyli na polu namiotowym.
Tak. Także serdecznie zapraszamy. Bądźcie razem z nami.
Alleluja. Zapraszamy.
Do zobaczenia.
Nie będziecie żałować. Amen.
Dokładnie.
Do jutra. Pa, pa.
Pa.